Mówi podmiot liryczny, utożsamiany z Matką Boską Bolesną, że miała jednego syna, że tego jednego, jedynego syna i tego bólu musi być tyle, że ona szuka ujścia, szuka sposobu zakomunikowania swojej żałości. Więc lament świętokrzyski będzie opisywał z taką hiperbolą. No bo jak to możliwe, że razem ze śmiercią danego władcy absolutnie wszystko się w kraju skończyło? Już tylko nędza, można by powiedzieć, zero radości. No to jest przesada. Hiperbolizacja zalet króla Bolesława oraz sprawowanych przez niego